Co to było?
Ktoś wykrzykuje teoretyczny symbol wodorku złota. H A U, H A U, H A U.
Okej, a tak właściwie to wiesz, gdzie my teraz mamy?
Oszalałaś? Przecież dzień bez naszej szczęśliwej trzynastki byłby stracony. W sumie jak się nad tym zastanowię, to ale z nas borowce. Całe życie w trzynastce. Jak trzynasta grupa układu okresowego.
Widziałeś pani Dudziak? Szybciej, szybciej! Widziałeś pani Dudziak? Widziałeś pani Dudziak? Widziałeś pani Dudziak?
Rysiu, spokojnie, cicho już, uspokój się.
Co? Ty widziałeś panią Dudziak? Gdzie jest pani Dudziak?
Rysiu, wiesz, że ja zawsze stałem za tobą murem, ale ogarnij się. Pani Dudziak jest na zdrowotnym, a ty nie jesteś już przewodniczący.
Nie, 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 nic z tego. Już od roku próbujecie mi to wkręcić. Proszę pani, jest pani tam? Sprawa samorządu czy karą?
Słuchajcie koledzy, wiem, że to dziwne, ale stan Rysia bardzo się pogorszył. Nie jestem ekspertem, ale obawiam się, że to dudziowiscydoza.
Co?
No co ty, nie słyszałeś o tym? Wszyscy związani ze zeszłorocznym samorządem na to zachorowali. Cóż, przynajmniej ci zainfekowani są skorzy do załatwienia spraw szkolnych.
Sorry, mówiłeś coś? Nic nie słyszałem.
Nieważne.
To nie jest pani Dudziak!
Rysiu, czekaj, zrobię sobie krzywdę.
Co to w ogóle było?
Kurczę, dlaczego ty zawsze czysz japę?
A dlaczego ty jesteś za Barceloną?
Ale Barcelona kolejny raz wygrała coroczny puchar na najlepsze hiszpańskie miasto.
A Real Madryt wygrał w tym roku Trzy Oscary. Wy w Barcelonie nie macie nawet porządnych aktorów, a my staramy się w reżyserów.
Ej, co to było? Ej, to moje przecież zeszyty są. A, tu jesteś. A, jako świnia taki schab. Ej, ej, ej! Chcesz zobaczyć moje prawo jazdy?
E, nie.
Wsadzę ci głowę do karty samochodu.
Nie, Piotrek, daj!
Ała, ała, ała! Nie, nie bolało.
Ej, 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 ej! Widziałeś Rudą?
A widziałaś panią Dudziak?
A widziałeś dobrze?
A widziałaś panią Dudziak?
Pani Dudziak? Ktoś powiedział pani Dudziak?
Ty widziałaś panią Dudziak?
Właśnie przygotowałyśmy dzienną, obowiązkową dwieście pięćdziesiątą siódmą godzinę smutku z powodu dwieście pięćdziesiątego siódmego dnia bez pani Dudziak.
B, b, bez? A, ale jak to możliwe? Przecież właśnie z nią rozmawiałem. Ona ciągle tu jest, Łukasze!
Tak, Krzysiu, chciałbym nakręcić film o równości, sprawiedliwości w tych jakże ciężkich chwilach dla demokracji. Co sądziłbyś o wzięciu udziału w tym przedsięwzięciu?
Wiesz, sorry, ale zabrzmiałeś lewacko. Nie zadaję się z lewakami. Poza... Poza tym idę zaraz się spotkać z królem Sobieskim w internacie.
Jak na Polaka, patriotę, katolika, prawicowca i przede wszystkim narodowca przystało. Siema.
Nie zapomnij tylko, że dzisiaj poprawa matmy. Hmm? Znowu cała klasa nie zaliczyła. A chyba miło by było zdać w trzeciej klasie, prawda?
A na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści. Czerwone socjalistyczne tablice matematyczne.
Jakie życie, taki fakt.
Tak, te toalety mają taki swój swojski klimat, to feng shui, ta pozytywna energia aż, aż z nich emanuje, aż poczułam dreszcz przebiegający przez całe moje ciało. Oliwka! Oj tak, tak, słucham, słucham. Hej, Lisiu!
<laughs> Witajcie, źli wędrowcy piątego licealnego planu astralnego. Peace, girl.
Cześć, Szwedo!
No tak, dziewczyny, no chyba wiecie, po co tu jestem, nie? Macie żarcie?
Oj, Kubuś, zacznij już nosić własne śniadanko w plecaczku. Daję ci dzisiaj kanapeczki, ale to już ostatni raz.
Dzięki.
O nie, spóźnimy się jeszcze na godzinę smutku. Na razie, Szwedo!
Na razie. Ta? Co? Nie. Nie chcesz towaru? Ile? Dobra, nie to nie. Spokojnie, Rysiu, znajdziemy ją. Nie ma sprawy, której nie rozwiąże detektyw Szwedowski. Do Szwedmobilu. Stary, moim mobilem jest wózek, nie wierzę.
O co chodzi z tym szczekaniem?
Co się stało? Gdzie byłaś? Dopiero zaczęłaś lekcję?
Ha, to też, ale w sumie skończyłem. Masz tę farbę, o którą cię prosiłem?
Ech, tak, tak. Ech, czerwoną, tak?
Nie, dzisiaj jest piątek, w piątek zawsze są zielone.
Ale Adam, przecież wiesz, że monotonia nie jest niczym dobrym. Powinieneś łamać konwenanse.
Ale ja jestem z euro. Nie po to się przenosiłem, żeby zastanawiać się nad monotonią czy innymi humanistycznymi istotami.
No tak, <laughs> zapomniałam. Och, jak głupia.
No siema.
Siema stary, znowu cię nie było na lekcjach. Zagrozili nam, że jak tak dalej będzie, to będziemy mieli minusowe godziny nieusprawiedliwione.
Ja byłem na zawodach. Oto moje usprawiedliwienie. Jest taka piękna.
Eee, cześć, Samer.
A, siema, nie zauważyłem cię.
Czy ty nie powinieneś teraz grać w tego swojego pseudotenisa?
Nie mów tak. Badminton to bardzo poważny sport. Najlepsi sportowcy to badmintoniści, jak na przykład...
Eee, pani Dudziak!
Pani Lu... Co?
Widziałeś panią Dudziak? Widziałeś panią Dudziak? Widziałeś panią Dudziak?
Eee, ziomek, nie po włosach. Chcesz, żebym wykonał mój ognisty taniec węża?
Widziałeś panią Dudziak? Eee, hai visto la signora panią Dudziak?
Spokojnie, stary, ja się zajmę. E, co robiłaś o godzinie ósmej trzydzieści sześć, kiedy udałaś się do budynku gim gimnazjum i konwersowałeś znaki panem sklepikarzem?
Co ona mówi, co ona mówi?
Wszystko jasne, krąg podejrzany chciał zawęża.
Podejrzany? Sugerujesz, że ktoś mógł zabić.
Stary, co? Nie, chodziło o mój towar. <laughs> Teraz przechodzimy do twoich spraw. Plus. Dzwoniłeś, nie? Coś pani Dudziak, czekaj, no bo tamta trójka też wygląda dość podejrzanie.
Stary, wypraszam sobie. Jestem mistrzem badmintona we wszystkich siedmiu stanach Babimostu.
Tak, a ja? Tak, a ja? Mam takie piękne włosy.
Kim ty w ogóle jesteś, że chcesz nas przesłuchiwać? Masz jakąkolwiek godność? Albo rozum? Prawo człowieka do wolności jest jednym z elementarnych praw rządzących świat.
To dziewczyna ogarnij, no zauważ, że już mitologii rzymskiej i kolumny jońskiej.
Zastanów się nad sobą, nie wiem, w szkole cały dzień.
Bo ten motyw mięsnego jeża, no i co ja mam teraz z tobą zrobić, no?
Co?
No ogarnij, no przecież nie będę teraz łukusił na środku sceny, no daj spokój.
Zwariowałeś.
Halucynacje słuchowe? To mi się jeszcze nie zdarzyło. Musi być źle. Jeżeli zawiedzie cię sam król, to możesz mieć przynajmniej pewność, że stary dobry żubr zawsze będzie tu dla siebie. Żeby Polska, żeby Polska.
Krzysiu, a co ty tu robisz? Czekasz na poprawę z matematyki? No, to zupełnie tak jak my. Co za zbieg okoliczności. A co dostałeś?
Nie obliczyłem nawet, z której grupy zadania powinienem zrobić, także standardowe.
No.
Że standardowe cztery szmaty.
Oliwka, to już przestaje być śmieszne. Oj, tak, tak, przepraszam, przepraszam.
Koledzy i koleżanki, moi mili, co sądzilibyście o wykorzystaniu tej szansy? Nagrajmy film. Prawdziwy, surowy, ciężki, o prawdziwym życiu licealisty, o wyzwaniach mu stawianych, o...
Lewak!
Ale myślę, że to wspaniały pomysł. Brawo, Wojtuś, brawo.
Bonjour, mes chers amis. A co wy tutaj robicie, łobuzy moje, hmm? Jest dokładnie czternasta zero cztery i trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem sekund. Aujourd'hui nous sommes le dwudziestego siódmego kwietnia. Dodam też, że przewidywana pogoda na dziś to bezchmurne niebo. <laughs> Właśnie sobie przypomniałam, że jak byłam we Francji, to też była taka pogoda i...
Stary, mam trochę...
Kubuś, łobuzie, co ty wyprawiasz? Co to są za przebieranki? Mów mi szybko.
No, no jakby to powiedzieć, no po niezliczonych podróżach do głębi własnego zen, odkrywając moje yin i yang, no odkryłem też własnego siebie, no. Już wiem, po co jestem na tej planecie, czując słońce na swojej twarzy i oddychając tym powietrzem. Ten świat potrzebuje mnie, a jego sekrety tylko czekają na rozwiązanie. A ten oto może nieco histeryczny, no, no nieco histeryczny młodzieniec pozwala mi zgłębiać ścieżki własnego jestestwa, realizując się e, przez... E, no, no dobra, no szukam z nim kwasu.
Nie kwasu, tylko pani Dudziak!
No to też, ale co z moim kwasem w takim razie?
Kubuś, piękne przemówienie, piękne!
Wiesz, potworku, właśnie przypomniałeś mi o takiej zabawnej sytuacji. To było we Francji. E, j'ai vu le vin aux Champs-Élysées. E, je suis allée à Tour Eiffel pour
Człowieku, przypomnij mi, że mam coś nowego na mojej czarnej liście.
Za czemu?
voir tout le Paris. E, j'ai rencontré Nicolas Sarkozy.
Za każdym razem podaję dokładną datę, tego nie uczą byle gdzie.
E, j'ai mangé omelette du fromage.
Obstawiam służbę specjalną albo maturę z rozszerzonej matematyki. Nie można jej ufać.
Zapraszam do klasy.
Tak, może się jeszcze przydać.
Wiesz, Radek, za moich czasów to nie było tego wszystkiego, tych komputerów, et cetera, et cetera. Jedyna zabawa, na jaką mogliśmy sobie pozwolić, to było rzucanie ziemniakami do Rusków. Jedyna telewizja, jaką oglądaliśmy, to było prawdziwe życie. Ekrany komputerowe były wtedy zrobione jeszcze z kamieni, a samochody pracowały na drewnie. Owczarek, niemożliwe, nie może być niemiecki. Czyżby ruski?
To dość ciekawe musi być dla ciebie, kolego. Tyle już lat przeżyłeś, a to nagle taki postęp technologiczny. Może mi jeszcze powiesz, że w tych waszych dawnych czasach nie było prezydentów?
No wiesz... No wiesz, kiedyś tych waszych nowoczesnych prezydentów nikt nie znał. Mieliśmy tylko królów, monarchów, et cetera, et cetera. No i oczywiście ruskich.
Ruskich carów.
Ruskich carów.
Panowie, witam. Muszę was przepytać, czy obędzie się bez incydentów? No stary, spokojnie, wiem co robię, no co ty robisz, no.
A, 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 ale on jest zbyt duży.
<laughs> No tak, mogłem tego, mogłem tego planu nie przemyśleć do końca. Fazowo, ziomek!
Przepraszam bardzo. A czy ja mogę ci zadać jedno pytanie?
No, no tak, myślę, że...
Em, jak napisałbyś prezydent na maturze?
Ach, cholera. To tylko pytanie pułapka. Co ja mam odpowiedzieć, co? Hmm. Nigdy nie sądziłem, że będę mógł zmierzyć się z tą przebiegłością. Przecież po piątce okrążą legendy o tym pytaniu. Tyle niezdanych matur, niezaliczonych sprawdzianów. Zaraz, czy ja właśnie mówię sam do siebie? Czy oni to słyszą? Człowieku, to byłoby już któreś tam plato.
Więc?
R P na końcu, R P na końcu.
R P na końcu.
Dziękuję za tę odpowiedź. Tak, bardzo dobrze. Jestem zdumiony. Wygrałeś tę bitwę, chłopcze, ale wojna wciąż trwa.
W zamian mogę odpowiedzieć na jedno twoje pytanie.
No także tego, gdzie panowie byli dzisiaj o dziewiątej czterdzieści dwa?
Miałem lekcję.
Miałem lekcję. Co takie śmieszne, panie kolego?
Nie, nic takiego.
Pani Dudziak!
Ja nie, co z nią, chłopcze?
Gdzie jest?
Chłopcze, skąd mógłbym to wiedzieć? Za moich czasów to ludzie non stop znikali w jakichś dziwnych okolicznościach. W tych czarnych wołgach czy tam innych pojazdach. No a nikt nie narzekał, bo ziemniaki i tak trzeba komuś obierać.
Rysiu, a czy ty nie powinieneś być teraz na mojej lekcji?
Rysiu, czas na twoją dawkę leków. Chodź, idziemy.
Nie leki, pani szukać pani lecimy to już teraz górowo, od razu do widzenia.
Spokojnie, stary, ale to mój klient. Póki płaci, to będę chronił go kosztem swojego życia. No, no dobra, może nie aż tak.
No okej, nie ma problemu, ja nie chcę dla niego źle. Uważaj na niego, weź to. Podaj mu dokładnie za trzy minuty.
<laughs> Spoko, stary, co my tu mamy? Trzy, cztery metyle, no dobra. Będzie na później, ale co z moim kwasem w takim razie?
Doszło do lewa, nie ma czasu!
Widzieliście Rysia?
Podobno poleciał z Kubisiem przed Lewem. Wciąż szukają pani Dudziak. Jacy oni kochani.
Adam, co się stało? Kogo oni szukają?
Daj spokój, aż tak często nie chodzę na lekcje, żeby zaraz kojarzyć nauczycieli.
Tak, nareszcie udało się, tak!
Znaleźliście ją?
Co? Co takiego? Nie! Na Jamajce jest tyle draży mlecznych, matko, są pyszne. Rysiu jest już samorządu, a prezydent go uwielbia. Tylko no, brakuje mu jego prawej ręki. Góra, piszesz się?
No okej, nie ma problemu, tylko wezmę koło ratunkowe, jeżeli mam przepłynąć ocean.
Oliwka, może Rysiu potrzebuje pomocy, jak sądzisz?
Myślisz?
Tak, na pewno. Noce filmowej dyskoteki same się nie zorganizują, jak to się dało zauważyć przez ostatnie siedem miesięcy.
Hmm, no dobra, no to lecimy. Góral, czekaj!
Dobra, chwila, to byłaś ty cały ten czas?
Tak!
Poczekajcie państwo! Musimy jeszcze ustalić, co z tym kulikiem. Nie, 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 nie! Są ważniejsze rzeczy niż to, że nie wpłaciłaś, chuliganica. Najważniejsze jest, jakie szpilki mam ubrać. Hmm? Czerwone, niebieskie, a może jasne, jasne, beżowe.
Masz ten kwas? Słony? Siarkowy sześć? Mam wszystkie. Mrówkowy. Stoi. Stary, jestem jednością z całym wszechświatem.
Dla rozwiania wszelkich wątpliwości i niedomówień, jeżeli ktoś jakimś cudem nie rozpoznał wszystkich postaci, chcielibyśmy przedstawić Wam naszych aktorów i, i role przez nich odgrywane.
Kasia Mikołajczak jako Ania Mikołajczak.
Ania Bocer jako Małgorzata Jach.
Patryk Skibiński jako Kamil Kurtysiak.
Justyna Nowak jako pani Ewa Łojko.
Tomasz Góral jako Wojciech Góralski.
Konrad Bazewicz jako Kacper Kaszkowiak.
Gracjan Siwa jako Piotr Krzywolski.
Mikołaj Żak jako pan Radosław Grąska.
Rok Grudzień jako Jakub Szwedo.
Patrycja Gauza jako Karolina Lisowska.
Tomek Grześkowiak jako Piotr Iwaszkiewicz.
Gosia Majewska jako Justyna Majewska.
Ewa Kisielewicz jako Oliwia Piechaczek.
Krzysztof Gzyl jako Krzysztof Mazur.
Aleksandra Kaczanowska jako pani Katarzyna Figiel.
Filip Nowakowski jako Samer Ahmed.
Aleksander Kawecki jako Adam Waligóra.
Monika Bielawa jako Martina Deserio.
Julia Delong jako Julia Delong.
Michał Susar jako pan Krzysztof Seifert.
Jakże odpowiedzialną rolę noszenia tabliczek spełniła Elwira Januszewska.
Jan Jabłoński jako Ryszard Filipiak.
Wojtek Lewicki jako Wojciech Pastyrczyk.